W trójce zespół Plastic. W związku z tym, że lato się kończy, to ja będę miał dzisiaj mikrofon przy przechodni, dlatego że no, nam wszystkim trochę to lato nie dało mocno popalić, ale były takie dni, szczególnie na festiwalach, gdzie wyjeżdżaliście, gdzie było dość ciepło albo dość mokro, czyli niespodziewanie. Ale nie to jest podstawą naszego spotkania, jest to, że jest już kolejny nowy singiel waszej ostatniej płyty. No jak tam się tańczy przez całą noc?
<laughs> Tańczy się ze łzami w oczach, tak, bo to Tears on My Party Night jest o tym, że nie zawsze jest nam wesoło w życiu, ale warto się mimo wszystko bawić, mimo wszystko warto te smutki ze sobą gdzieś nosić, a żyć dalej. Po prostu no, są trudne chwile, prawda, wszyscy je znamy, ale też radość życia nas nigdy nie powinna opuszczać, więc taki mały smuteczek, ale tańczymy na imprezie. <laughs>
Radość życia was nie opuściła, bo przecież płyta wyszła na początku pandemii, w związku z tym spodziewaliście się sukcesu, który troszkę został przygłuszony przez rzeczywistość.
W środku pandemii, ale to tak się złożyło, że płytę mieliśmy gotową dużo wcześniej i tak już nie wiedzieliśmy, co robić, czy czekać, bo to nikt nie wiedział, co się stanie i dalej nie wiemy generalnie. Więc wydaliśmy tę płytę w środku pandemii i trochę tak to przygłuszyło w jakiś sposób wszystkim artystom chyba, którzy wtedy coś robili, ale wydawaliśmy single cały czas, więc jesteśmy zadowoleni.
Przyjęcie było gorące, natomiast niestety nie mogliśmy zagrać tras koncertowych, które mieliśmy w planie, no i myślę, że to jest ta duża strata, jeżeli chodzi o pandemię. Natomiast płyta dalej jest do kupienia, można ją nawet dostać z autografem, @PlasticSpace na naszych social mediach.
A ja mam bez autografu.
Ale to straszliwe niedopatrzenie.
To się zmieni.
<laughs>
No więc w związku z tym, że płyta wyszła jakiś czas temu i parę osób pewnie dzisiaj tak naprawdę usłyszą nie po raz pierwszy, powiedzcie słów parę, przypomnijmy o tym, co się działo na tej płycie, bo tu no, sporo znakomitych gości.
Ja pamiętam, że rozmawialiśmy przez telefon na antenie i że płyta ci się podobała bardzo.
No, ciągle mi się podoba, to nie jest czas przeszły.
<laughs> Byłam bardzo wzruszona.
Wydaliśmy z tej płyty 5 singli, dobrze liczę?
Nie, poważnie chcesz liczyć teraz?
To tak około 5 singli chyba wydaliśmy.
<laughs> Jest tak gorąco.
Spokojnie, mam jeden mikrofon, więc to proszę naraz nie mówcie, bo nie zdążę przestawiać.
Gości mieliśmy wspaniałych, jak zwykle zagrali nasi przyjaciele, bo zawsze zapraszamy naszych przyjaciół, ale zacznę od tych największych gwiazd, czyli Randy Brecker, jest Włodek Pawlik, jest Krzysztof Antkowiak, jest Piotr Skotnicki, który jest członkiem naszego zespołu, gramy razem na koncertach, jest Artur Włodzkowski na saksofonie, jest Sarhan Kubejzi na instrumentach perkusyjnych. Paweł, pomóż. <laughs> Co tam jeszcze?
No właśnie chyba wszystkich wymieniłaś, takich najważniejszych gości.
Nie wiem.
A, mamy jeszcze kwartet, a chyba nawet kwintet smyczkowy.
A tak, Elżbieta Fabiszek, skrzypce, zawsze nam towarzyszy na wszystkich.
Lunatyczny się.
Właśnie tak jak mówiłam, zapraszamy naszych stałych przyjaciół.
Plus pozostałych czterech muzyków z kwintetu, ale ja nie potrafię z pamięci ich nazwisk wymienić, więc sorry, nadrobię.
Aż ja troszkę urosłem, bo kiedyś też mnie zapraszaliście do nagrania na waszej płycie, ale życie nie pozwoliło mi się stawić w studiu, także bardzo żałuję w tej chwili.
Oj, to było...
Ale to też możemy nadrobić jeszcze. Nie kończymy naszej wydawniczej działalności, także jeszcze coś nagramy razem.
Obiecujesz, Aga, że nagramy płytę?
No już właśnie myślę, już zaczęłam myśleć o utworze dla Tomka specjalnie.
No to może specjalnie singiel dla mnie, tak poza płytą. To trzymam was za słowo. Słuchacze i widzowie naszego YouTube'a są świadkami, że obiecaliście mi, że będę miał singla z plastikiem.
Teraz
Przyrzeknij raz jeszcze.
<laughs> mogę obiecać, <laughs> a właściwie tym się teraz zajmujemy, bo oprócz tego, że działalność taka wydawnicza, że nowe single w Dolby Atmos, przypomnę, tak, to jeszcze produkujemy utwory dla młodych artystów, <laughs> także załapiesz się
Obiecaj. O tym powiemy za chwileczkę.
I nie tylko młodych.
chyba, <laughs> nie tylko młodych, więc...
Ale Tomek jest młodym artystą, debiutującym pewnie będzie, bo ty dużo rzeczy związanych z muzyką zrobiłeś, z tego co pamiętam.
Ale solo chyba jeszcze nie było.
Ale solo chyba jeszcze nie.
Było coś solo?
Solo jeszcze nic nie było.
Zamiana.
Teledyski reżyserowałeś, zgadza się?
To w jakim stylu?
Teledyski reżyserowałem, to jest dużo powiedziane. Miałem okoliczność nagrać z artystami parę teledysków jako człowiek po drugiej stronie, ale reżyserem bym tego raczej nie nazwał, bo reżyserem jednak mimo wszystko nie jestem. <laughs>
Okej. No to co dalej? <laughs>
Co dalej? No właśnie, ustalimy te szczegóły singla za chwileczkę. No ale powiedzmy w takim razie o tym Dolby Atmos, bo to jest taki format, którego pewnie wiele osób nie zna i do którego mnóstwo ludzi w tej chwili nawet nie ma dostępu, ale wy jako osoby, które zwykle lubicie nowinki techniczne i muzyczno-techniczne, wiem, że zawsze staracie się być krok przed wszystkimi.
Zawsze staramy się być na czasie i właściwie to zostaliśmy zarażeni niejako technologią Dolby Atmos.
Tak. Zostaliśmy namówieni przez naszego wieloletniego przyjaciela Jacka Gawłowskiego, takiego czołowego polskiego realizatora, też laureata Grammy za płytę z Randy Breckerem i z Włodkiem Pawlikiem. Jacek w zeszłym roku do nas zadzwonił, że zaczyna miksować Dolby Atmos, że sobie buduje studio takie specjalne, no bo to jest też technologia taka dość nowoczesna, potrzeba 11 głośników plus subwoofer, czyli taki głośnik basowy.
Tak.
Więc Jacek zbudował takie studio i namówił nas na zmiksowanie kilku piosenek i zrobiliśmy to i jesteśmy w totalnym, że tak powiem, szoku.
To teraz Agnieszka opowie, na czym polega Dolby Atmos.
Ja powiem może, jakie jest wrażenie, bo Dolby Atmos to jest dla mnie przynajmniej, użyję takiego porównania, tak jakbyś słuchał muzyki w planetarium. Czyli ona dociera do ciebie z zewnątrz. Zresztą jeden z utworów u nas w refrenie ma taki tekst I hear the music coming from everywhere, więc dokładnie to się dzieje. Słyszymy wszystko wokół, do tego jest ruch, przestrzeń, słyszymy też nad sobą i te instrumenty mogą się poruszać, mogą przemieszczać się właśnie, więc masz poczucie przestrzeni przede wszystkim i nagle czujesz, że ta muzyka dostała mnóstwo miejsca. To akurat naszym utworom to świetnie zrobiło, zresztą płyta się nazywa Space, a to jest totalny kosmos. I coś takiego się wydarzyło, że ja nagle poczułam, że one tak miały brzmieć, tak miało być od początku, że przestały się dusić w ciasnym stereo i nagle mamy dużo miejsca na dźwięk, a przede wszystkim czujemy się tak, jakbyśmy byli na koncercie. To też jest bardzo ważne, zwłaszcza przy różnych koncertowych rzeczach, które teraz możemy słuchać w Dolby Atmos. Naprawdę to jest bardzo takie wrażenie prawdziwe. Nareszcie możemy to poczuć, zwłaszcza że nadal nie do końca jesteśmy mobilni i nie na każdy koncert możemy pójść. Są też koncerty takie jak na przykład z trasy Purple Rain Prince'a, który jest teraz dostępny w Dolby Atmos, którego niestety na pewno już nie obejrzymy. A tutaj mamy na żywo, a mamy taką możliwość odtworzenia tego w sposób tak bardzo realny.
Na żywo.
Ja w ogóle zaczęłam słuchać muzyki w Dolby Atmos i właśnie Jacek zaprezentował nam różne utwory, też takie starsze, które mają swoją historię i nagle otrzymują nowy start w zupełnie nowej technologii, więc polecam też, jeżeli ktoś lubi słuchać muzyki takiej przedpotopowej, <laughs> takiej muzyki, która już ma swoją historię, to może odkryć zupełnie nowy taki format do tego. I dla mnie to było fajne odkrycie, żeby posłuchać nowych, po raz kolejny utworów, które lubię, takich, które słuchałam może w podstawówce na przykład. <laughs> Także to dawno było.
Natomiast nie wierzę w to, że macie w domu 12 głośników zainstalowanych, więc jak tego można każdy normalny człowiek posłuchać? Paweł.
Paweł.
Ta technologia może nie jest dostępna taka ogólnie, ale można, w pewien sposób jest, no ale nie każdy ma taki zestaw studyjny, że jest 11 głośników plus subwoofer, ale można tego posłuchać na zestawie kina domowego, jest mniej głośników, to jest tak kodowane, że też efekt jest podobny.
Nie no, jest.
Można słuchać przy pomocy soundbarów przy telewizorach i najbardziej popularna możliwość słuchania to są takie białe słuchawki bezprzewodowe, które wszyscy teraz znają. Nie będę wymieniał firmy. I w kilku serwisach streamingowych są dostępne właśnie utwory płyty w Dolby Atmos, więc możliwości jest dość dużo.
Dolby.
No dobrze, to zanim powiesz ciąg dalszy, to ja powiem tylko tyle, że z tego, co nie tak dawno podczas naszego spotkania liczyliśmy, to jakiś jubileusz się wam szykuje.
Owszem, szykujemy w przyszłym roku dwudziestolecie nasze, będziemy obchodzić po raz pierwszy nazwa Plastic pojawiła się w 2003 roku, więc jest też okazja, żeby trochę poszaleć.
Naprawdę?
Będą różne historyczne wydawnictwa, niespodzianki, rzeczy, które...
Ja mogę tylko dodać, bo to jest ważna informacja, że debiutowaliśmy tutaj w Trójce jako zespół.
Tak. Na klubowym graniu po raz pierwszy ukazała się, piosenka, zdaje się, że nazywała się Plastic Sound.
Taka składanka. Tak.
I tam pojawiła się po raz pierwszy nazwa Plastic, bo oczywiście z muzyką mieliśmy wcześniej trochę do czynienia, ale nazwa Plastic pojawiła się 20 lat temu i twardo przy niej <laughs> trwamy.
Przepraszam, 19 lat temu, 20 będzie w przyszłym roku.
Będzie tak, przepraszam, 20 będzie w przyszłym roku w takim razie.
Ale to powiedzieliście wcześniej, że to dopiero za rok ten jubileusz. Natomiast prawda jest taka, że jak ja dobrze liczę, to my spotkaliśmy się w tej plastikowej wersji, bo znamy też się troszkę dłużej. Chyba troszkę bardziej dzięki telewizji niż dzięki radiu. Nie wiem, czy w moim programie telewizyjnym nie byliście też po raz pierwszy w telewizji.
Być może, być może.
Jest to bardzo prawdopodobne, abym powiedział, że chyba na pewno tak było.
To rowerowy program był jakiś.
Tak jak spojrzę do tyłu, no bardzo fajnie.
To nawet nie był rower chyba.
Nie wiem, coś było.
Nie, to było troszkę później po rowerze.
Tak? Sprawdzimy. Mamy jakieś archiwum. <laughs>
Nieważne, wchodzimy w szczegóły, które mogą już troszkę słuchaczy zanudzić, więc powiedzcie raz jeszcze o tym jubileuszu, o tych planach. No oczywiście jak będzie jubileusz i będą koncerty, to ja na jednym z nich muszę zaśpiewać. No to inna sprawa zupełnie.
<laughs> Wszystko do zrobienia jest.
Zapraszam na najbliższy koncert. 5 września gramy przed Sofi Tukker, bardzo fajny zespół. Gramy support w Warszawie, zapraszamy serdecznie. A pozostałe koncerty oczywiście na Małpa Plastic Space, wszystko w naszych social mediach. Zawsze umieszczamy i chwalimy się i krzyczymy tam głośno, że będziemy grali albo będziemy właśnie robić coś innego, bo będą niespodzianki, będą, tak jak mówiłam, historyczne wydawnictwa, pewne rzeczy, które nigdy nie ujrzały światła dziennego, nagle się pojawią w przyszłym roku, więc bądźcie <laughs> czujni.
No nie wiem, co dodać. Aga chyba wszystko powiedziała. Szykujemy jakieś koncerty na przyszły rok oczywiście. Być może jakieś jubileuszowe wydawnictwo. Zobaczymy. Pomysłów jest kilka, pracujemy nad nimi.
Dziękuję bardzo. Agnieszka Burcan, Paweł Radiszewski, czyli Plastic w Trójce. Po 19 latach od premiery w naszym właśnie programie. Mam nadzieję, że będziemy razem jeszcze przez kolejnych wiele lat.
Bardzo dziękujemy i też mamy taką nadzieję.
Również dziękujemy.
Zapraszamy na trójkowy kanał YouTube.
Do zobaczenia w spotkaniu na żądanie.